Po raz trzeci w dniu dzisiejszym witam serdecznie. Trzeci odcinek powieści Cuda chodzą parami. Było to po pogrzebie matki. Skończyła się stypa, goście rozeszli się do domów. Zabrałam się do sprzątania ze stołu. Zostaw to, wybełkotała pijana Urszula. Później pozmywamy. Siadaj, porozmawiajmy. Usiadłam posłusznie obok niej na wersalce i objęłam ją. Połóż się, Usi, poprosiłam. Musisz odpocząć, za dużo wypiłaś. Daj spokój, wyrwała się z mych objęć. Nie jestem pijana. Muszę ci coś opowiedzieć. Coś <laughs> śmiesznego. <laughs> Nie, no to mów, słucham. Urszula spoważniała. Tylko ty jedna płakałaś na pogrzebie. A wiesz dlaczego? Bo mieszkasz daleko i zapomniałaś już, jaka jędza z niej była. Z wszystkimi wiecznie się kłóciła. Czasami nie dało się z nią wytrzymać. Wreszcie będę miała spokój. Nie mów tak, zaoponowałam. To nasza matka. Przecież też ją kochałaś. No kochałam, kochałam, machnęła ręką. Ale ty chciałaś się od niej uwolnić, pogroziła mi palcem. Tak, tak. Wiedziałyśmy o tym, że chcesz zostać w Polsce. Co ty opowiadasz? Zaprzeczyłam. Nic podobnego. Kłamiesz, stwierdziła z wyrzutem. I byś została, gdybyśmy cię z mamą nie wykiwały. Upiłaś się, bredzisz, skrzywiłam się z niesmakiem. Jak wykiwały? Spytałam zdziwiona. O co chodzi? No powiedz wreszcie, nie rób takiej tajemniczej miny. Dobrze, kiwnęła głową. Właśnie chcę ci opowiedzieć, jak to było, ale najpierw ty mi powiedz, czy jesteś szczęśliwa tam, w Heidelbergu? No nie powiesz, że nie. Przecież jesteś dziennikarką, dobrze zarabiasz, obracasz się wśród lepszych ludzi, tak jak zawsze chciałaś. No powiedz, zadowolona jesteś, że wyjechałaś z tej nędznej Polski? Tak, jestem zadowolona, odpowiedziałam oschle. A widzisz, spojrzała na mnie błędnym wzrokiem. Ha, ha, ha.
Musiałabyś widzieć jego minę, roześmiała się znowu. <laughs> Śmiała się do rozpuku, trzymając się za brzuch. Czyją minę? Zdumiałam się. Co ty pleciesz? Idź już spać. Dodałam zniecierpliwiona, wstając z wersalki. Poczekaj! Złapała mnie za rękę. Siadaj! Jak ci teraz tego nie opowiem, to już nigdy się nie dowiesz, jak ten laluś za tobą szalał. Urszula przerwała i pociągnęła trochę wina z butelki. Usiadłam z powrotem. Poczułam, jak wzrasta we mnie niepokój. Opowiadaj, ponaglałam ją, porażona złym przeczuciem. Jaki laluś? No mówże wreszcie. <laughs> Śmiała się moja siostra ubawiona do łez. Uspokoiła się wreszcie i urwanym głosem zaczęła opowiadać. On pisał list za listem, a my z mamą wyrzucałyśmy do śmieci. W końcu przyjechał. Stanął w drzwiach, taki elegancki, przystojny. <laughs> Znów zaczęła się śmiać. Wiesz, co mu powiedziałam? Nie wiem, rzekłam cicho, niemal szeptem, gdyż zrobiło mi się słabo z wrażenia. Wiedziałam już. Urszula przestała się śmiać. Powiedziałam mu, że wyjechałaś do ciotki w odwiedziny do Niemiec i tam zostałaś. A kiedy poprosił mnie o twój adres, wyskoczyłam na niego. Nie dam panu żadnego adresu. Niech się pan lepiej od niej wreszcie odczepi. Nie wystarczy panu, że nie odpisywała na pana listy? I zatrzasnęłam mu drzwi przed nosem. Patrzyła na mnie triumfująco ze złośliwym uśmiechem. No i zostałyśmy obie starymi pannami, dodała z przekąsem, rozkładając ręce. Zanim mówiłam, czułam, jak coś bulgocze w moim wnętrzu. Myśli kłębiły mi się w głowie. Boże, mogłam być taka szczęśliwa. Mieszkać w ukochanym mieście, mieć cudownego męża, dzieci. Zerwałam się z miejsca i krzyknęłam. Ty świnio, nie chcę cię znać. Sama sobie sprzątaj po gościach. Wsiadam w samochód i wracam do Heidelbergu. Urszula rzuciła się na mnie, powalając mnie na wersalkę. Objęła i zaczęła całować. Nie złość się, Erika, krzyczała przez łzy. My ciebie z mamą tak kochałyśmy. Byłaś dla nas najważniejsza. Taka śliczna, dobra, kochana. Nie wyobrażałyśmy sobie życia bez ciebie w Niemczech.
Ja też się rozpłakałam. Tuliłam się do niej i ryczałam jak bóbr. Opłakiwałam swoje dziewczęce marzenia. Wypłakiwałam ból związany ze wspomnieniem brutalnego zgwałcenia na schodach po romantycznym spotkaniu z ukochanym. Rozpaczałam. Mogłam być taka szczęśliwa. Mogłam być taka szczęśliwa, powtarzałam szeptem. Po pewnym czasie uspokoiłam się. Uwolniłam się z objęć siostry. Otarłam łzy. Nie, pokręciłam głową zdecydowanie. Nie mogę ci tego wybaczyć. Wracam do domu, chcę być sama. Nie wygłupiaj się. Urszula usiłowała wyperswadować mi ten niezbyt rozsądny pomysł. Przecież też trochę wypiłaś. No jak ty chcesz jechać teraz po nocy? Zostań, proszę cię. Nie dałam się ubłagać. Spakowałam się i wsiadłam w samochód. Całą drogę płakałam. Nazajutrz wieczorem zadzwoniłam do telefonicznej informacji. Bez trudu zdobyłam numer telefonu Rajmunda. Natychmiast wybrałam podany mi numer. Zdawałam sobie sprawę, że on już z pewnością dawno założył rodzinę, ale chciałam mu wszystko wyjaśnić. Zgłosiła się jakaś kobieta. Odłożyłam słuchawkę. Pewnie jego żona, pomyślałam zrezygnowana. To nie ma sensu.